Zawsze to powtarzałam. A będzie jeszcze gorzej.
Meditate, levitate. Greetings from the Golden State. Mister X to the Z. Concentrate, come walk with me. Your shit sounds so awkwardly. I don't rhyme, I just stomp down beats.
O, sporo ludzi. To chyba dobry moment, żeby...
Concentrate, move that weight. Show me how you regulate. Hold up, wait, that shit's fake. Get these niggas up out my face. Shake the room, bend the spoon. Turn this up now, stay in tune. Hypnotized by the way she move. Take your time, you might arrive too soon. Concentrate, concentrate, concentrate.
A masz, ty gnoju.
Concentrate, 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 concentrate. Bring that back. What was that? Oh my lord, she got.
No dobra, witam was, moi wierni fani z YouTube'a. Jak zapewne wiecie, Lester pięćset sześćdziesiąt jeden zrealizował Wojnę Skarbów dwa. Oczywiście wziąłem w niej udział, aby więcej osób dowiedziało się o mnie. Zgłosiłem się w trzech kategoriach, jednak teraz zostałem tylko w jednej. No cóż, takie życie. Jestem nominowany jako najlepiej zapowiadający się reżyser. Chciałbym w tym filmiku jakoś was zachęcić do składania głosów na mnie. Tutaj umieściłem adnotację do najlepszych filmów. Choć dla mnie nie są one aż tak dobre. Obecnie pracuję nad trzecim odcinkiem Zemsty Beliara, a później prawdopodobnie wezmę się za T V P Kolonie albo Przygody Bogdana. Chciałbym też bardzo podziękować między innymi dla Eziego i Erola za to, że tak mnie zareklamowali. Bez nich pewnie nadal byłbym zwykłym, szarym, słabym reżyserem, których na tym serwisie jest sporo. Ale żeby nie zamulać atmosfery, przygotowaliśmy z Bezim małą niespodziankę. Bezi, chodź tutaj.
Same mind state. Get off your ass and celebrate. Congregate, associate, don't fuck yourself, procrastinate. Dilate to an all-time great. Calculate the next move I make. Crack the safe, keep that in my waistband just in case.
No ruchy, ruchy.
I'm no rat, can't
Patrzcie na tą koszulkę. Jest na niej wyszyte moje logo.
I love the way she make that shake, making it
Rudy. Z tyłu macie też Jesterheada, czyli maskotkę zespołu In Flames. A gdzie można to dostać? Jak zagłosujecie na mnie, to taką dostaniecie. Bezi, pokaż im, gdzie to jest.
Tam.
To było oczywiste.
A tam, to tylko gadanie.
Możemy jedynie przeczekać. Przyszło mi to do głowy.
To tylko gadanie.
Będę się lepiej.
Zagłosuj na mnie w Wojnie Skarbów dwa. Spierdalaj!
Co ku...